Czy my dotrzemy tutaj w najbliższym czasie, czy dopiero za jakieś tam trzysta dni, gdy będziemy już bliżej halvingu? No właśnie. Jest to po prostu jeszcze mało. Dominik poinformował na Twitterze, że dokupuje, więc takie ślepe wierzenie, że któryś z tych cykli idealnie nam się powtórzy, no według mnie mija się z celem. Teraz, no nie wiem, czy ten Litecoin jest trochę jak spóźniony pociąg. Te szczyty zaczynają nam się generować. Cześć, z tej strony Dominik i witam Cię bardzo serdecznie na kolejnej aktualizacji sytuacji na Bitcoinie. Kanał subskrybuje już ponad dziesięć tysięcy osób, a jeżeli jeszcze Ty tego nie robisz, to zapraszam Cię do kliknięcia w subskrypcję oraz w dzwoneczek, by nie pominąć kolejnych nagrań. Wchodzimy w najbardziej nieprzewidywalny etap dla rynku Bitcoina. Dlaczego? Dlatego, że w przeszłości po halvingu numer jeden, gdy mieliśmy wygenerowany szczyt i spadliśmy, to gdy wychodziliśmy z bessy, to mieliśmy cały czas trend wzrostowy z małymi korektami, aż do momentu, gdy pojawił nam się drugi halving Bitcoina. W momencie, gdy mieliśmy A T H w dwa tysiące siedemnastym roku i zaliczyliśmy ogromne spadki, gdy wychodziliśmy z tej bessy, dojechaliśmy bardzo wysoko ponad poziom sześćdziesiąt jeden i osiem i rozpoczęły się spadki. Do halvingu prawie cały czas spadaliśmy. W międzyczasie mieliśmy covidową korektę i dopiero w tym okresie przed samiutkim halvingiem rozpoczęliśmy wzrosty, no i wygenerowaliśmy kolejne szczyty i kolejne A T H. Jak może być tym razem? No, generalnie mamy trend wzrostowy. Jeszcze nie dojechaliśmy do poziomu sześćdziesiąt jeden i osiem, tak jak to było w przeszłości. Jeszcze nie mamy zaksięgowanego tego poziomu sześćdziesiąt jeden i osiem oraz zero trzy osiem dwa, które nakładają się w zależności, czy to skala logarytmiczna, czy arytmetyczna. No ale gdzieś tutaj by według mnie był taki poziom docelowy, czyli jakieś trzydzieści osiem tysięcy siedemset dolarów za sztukę bitcoina. Tylko teraz pytanie, czy my dotrzemy tutaj w najbliższym czasie, czy dopiero za jakieś tam trzysta dni, gdy będziemy już bliżej halvingu? No właśnie. Czy w międzyczasie ten trend wzrostowy zamieni nam się na trend spadkowy? No też statystyka tutaj jakoś nie jest po naszej stronie, bo w dwa tysiące dwunastym roku mieliśmy wzrosty, w dwa tysiące piętnastym i szesnastym mieliśmy wzrosty, a tutaj w dwa tysiące dziewiętnastym i początek dwudziestego mieliśmy spadki. Więc można by powiedzieć, że jest dwa do jednego. Ale co, jeżeli tym razem po wzrostach też pojawi nam się korekta do samego halvingu? Wtedy będziemy mieli takie pół na pół i tak naprawdę ciężko jest na podstawie tylko i wyłącznie tego wywnioskować, co może wydarzyć się dalej. A jeżeli chcesz dokładnie śledzić moje ruchy i chcesz więcej mięcha treści związanej z analizami rynków, czy to bitcoina, czy innych kryptowalut, to zapraszam Cię do dołączenia do Akademii Skutecznego Kryptoinwestora. A zapisy do Akademii są możliwe do najbliższej środy do północy, także nie możecie zabraknąć. Link masz w opisie lub po prostu wpisz w przeglądarce dominik felczak kropka p l. Do tej pory bardzo celnie przeanalizowałem to, co może się wydarzyć na Bitcoinie. Sprawdźcie tą analizę, którą też zamieszczę Wam w linku w opisie pod tym nagraniem z ósmego grudnia i tutaj mówiłem o mocnych wzrostach. Jeżeli klikniemy w playkę, to zobaczymy, że faktycznie te wzrosty nam się odbyły, Ale zgodnie z tym, co było wcześniej, jest to po prostu jeszcze mało. Poziom docelowy według tej analizy jest gdzieś w okolicach czterdziestu do czterdziestu dwóch tysięcy za sztukę bitcoina. Fakt, że w przeszłości cienie świec, czyli maksima, dojechały nam do poziomu sześćdziesiąt jeden i osiem. Ale czy musi tak znowu być, że dojedziemy do czterdziestu ośmiu tysięcy? Oczywiście może się tak wydarzyć, tylko pytanie, na jakim etapie? Czy już teraz cały czas trendem wzrostowym aż do tych czterdziestu ośmiu, czy w międzyczasie pojawi nam się jakaś większa korekta? Zgodnie z oscylatorem, który dla Bitcoina nigdy się do tej pory nie pomylił, jeżeli chodzi o akumulację, to też wyznaczyłem taką strefę, gdzie według mnie może się rozpocząć korekta. Jeżeli zobaczymy sobie ten właśnie moment, gdzieś tam czerwiec, lipiec przed drugim halvingiem Bitcoina, to nasz wskaźnik był tutaj w okolicach trzydziestu pięciu do trzydziestu sześciu procent na swojej skali. Natomiast jeżeli spojrzymy sobie na dziewiętnasty rok i na czerwiec, to tutaj też w okolicach trzydziestu do czterdziestu procent był nasz wskaźnik. Na ten moment, jeżeli klikniemy sobie playkę, to faktycznie cena od szesnastu tysięcy dolarów za sztukę bitcoina od tamtego momentu wzrosła, wskaźnik także, ale zaraz sobie przejdziemy na arkusz, na którym będziemy mogli zobaczyć, na jakim etapie jesteśmy aktualnie i czy jeszcze przestrzeń na ten wzrost jest. Zanim to zrobimy, spójrzmy jeszcze na analizę, która porównuje nam dziewiętnasty i piętnasty rok, no bo tutaj faktycznie do tego pięćdziesiąt procent dojechaliśmy, ale do sześćdziesiąt jeden i osiem delikatnie brakło. W dwa tysiące dziewiętnastym roku dojechaliśmy w punkt do sześćdziesiąt jeden i osiem, było to czternaście tysięcy dolarów za bitcoina, no i potem zaliczyliśmy korektę. I w jednym, i w drugim przypadku było to czy czterdzieści, czy pięćdziesiąt, czy nawet siedemdziesiąt procent po covidowej korekcie. Teraz rozpoczął nam się faktycznie wzrost. Ja tu pierwszy alert cenowy mam ustawiony w okolicach trzydziestu dwóch tysięcy dolarów, następny mam w okolicach trzydziestu sześciu, trzydziestu ośmiu i czterdziestu dwóch tysięcy, więc jeżeli cena tam dojedzie, to na pewno zrobię kolejną aktualizację. Na pewno pamiętacie naszą analizę z głową z ramionami. Liczyłem na to, że od momentu wybicia tej głowy z ramionami, właściwie linii szyi tej głowy, to dojedziemy do dwieście sześćdziesiąt jeden zewnętrznego mierzenia. Mamy tutaj okolice czterdzieści trzy tysiące czterysta za sztukę bitcoina. Oczywiście bardzo dobrze ten ruch nam szedł, w pewnym momencie wróciliśmy. Ja postanowiłem, że po prostu dokupię bitcoina, dlatego że wróciliśmy do linii szyi. Od tego momentu mam już ponad dwadzieścia procent wzrostu. No i jeżeli byśmy sobie chcieli sytuację odtworzyć i klikniemy sobie play, to zobaczcie, że faktycznie ta cena nam wzrosła, dojechała do oporów, które tutaj sobie wyrysowaliśmy. Od tego momentu zgodnie z czerwoną strzałką pojawił nam się spadek. Dominik poinformował na Twitterze, że dokupuje. No i od tego momentu mamy wzrosty. No i sytuacja wygląda tak, że wylądowaliśmy znów w okolicach trzydziestu jeden tysięcy dolarów za sztukę. No i wszystko by wskazywało, że pójdziemy dalej. Tylko co by wskazywało, że pójdziemy dalej w górę? No sprawdźmy. Ale zanim sprawdzimy, to wróćmy sobie do naszego oscylatora. I tak jak Wam mówiłem, gdy spojrzymy sobie tutaj na ten moment w szesnastym roku, no to ten oscylator już jest tutaj na szarym polu.
No i potem mieliśmy tą korektę czterdzieści procent. Zerknijmy dalej. No tutaj mieliśmy korektę pięćdziesiąt trzy procent, ale z jakiego poziomu? No też z okolic tego szarego poziomu właśnie na wskaźniku. Do tego szarego poziomu jest jeszcze długa droga. Obecnie jesteśmy na poziomie dziewięć procent, potrzebujemy około dwadzieścia osiem powiedzmy albo czterdzieści, żeby spodziewać się jakiejś większej korekty. Czy faktycznie cena musi dojechać do okolic czterdziestu dwóch tysięcy, żebyśmy ten poziom zobaczyli? Być może tak. Wtedy będziemy sobie robić aktualizację. Często dostaję pytania, czy przejmować się jakimiś spadkami. No, według mnie najlepszym sposobem na nieprzejmowanie się tymi spadkami jest włączenie sobie wykresu takiego długoterminowego na wysokim interwale, najlepiej na skali logarytmicznej, no i wtedy zobaczymy ten wykres taki łagodniejszy, spokojniejszy i tak naprawdę nie będzie się czym właściwie tutaj przejmować. Zobaczcie, że od września dwa tysiące dwudziestego drugiego cały czas rośniemy zgodnie z planem. Czy rośnie, czy spada, nie ma różnicy, warto było po prostu dokupować w tamtym czasie. Skoczmy sobie jeszcze na chwilę na cienie wszystkich poprzednich cykli nałożone na siebie, wyskalowane mniej więcej tak, żebyśmy widzieli, jaką trasę może pokonać Bitcoin. No i teraz zobaczmy, że ten momenty, gdy już był przewartościowany, jeżeli chodzi o ten cykl z dziewiętnastego roku, czyli ten niebieski cień, no to już gdzieś dochodzimy do tych maksimów. Raczej potem robiło się takie wąskie gardło, żeby na kilka miesięcy przed halvingiem cena się uspokoiła na jakimś konkretnym etapie. No i właśnie, jaki to jest etap? Zwykle jak kiedyś mieliśmy wsparcie cenowe gdzieś tam na świecach, raczej bym powiedział, że tutaj to zamknięcie świec będzie bardzo istotne, no to też mniej więcej taki punkt wypadał, jeżeli chodzi o halving Bitcoina. Mniej więcej, bo dokładnie też możemy to po prostu sprawdzić. Więc jak wyglądają następne miesiące? To zobaczcie, że wszystko wskazywałoby na to, że prędzej czy później jakąś korektę musimy dostać. Czy od tego poziomu, w którym jesteśmy teraz? No raczej bym był ostrożny z takim stwierdzeniem. Jeszcze jest miejsce na wzrost, no i tego wzrostu bym się lokalnie spodziewał. To sprawdźmy zatem te opory, które są zwykle podczas wychodzenia z bessy. Zobaczcie, że tutaj mamy spadek, mieliśmy wsparcie dla ceny, no i potem gdy cena znalazła się pod, to przez pół roku walczyła właśnie tam, gdzie kiedyś było wsparcie, no to teraz był opór. Podobna sytuacja, aczkolwiek zdeczka inna była cykl później, no bo mieliśmy wsparcie, weszliśmy w bessę, wyszliśmy ponad wsparcie i znowu zamiast oporu mieliśmy wsparcie w tym akurat przypadku. Ok, mamy kolejny cykl i co dzieje się teraz? Czerwony poziom jest dla nas oporem. Czy jest szansa na wyjście nad niego? No jest, ale tak jak mówiłem, według mnie jest to etap cyklu taki najmniej przewidywalny, bo zarówno możemy iść sobie bokiem przez kolejne miesiące, możemy wejść górą i ten czerwony poziom uderzać od góry, a może być zupełnie inaczej niż były te dwa cykle wcześniej i może się pojawić taka sytuacja, że przez chwilę będziemy na górze, znowu będziemy pod, żeby znowu potem wyjść nad ten poziom. Więc takie ślepe wierzenie, że któryś z tych cykli idealnie nam się powtórzy, No według mnie mija się z celem, raczej starałbym się być elastyczny, żeby nic na tym wykresie mnie nie zaskoczyło. Zerknijmy teraz na Litecoina, bo widziałem po komentarzach, że wiele osób czekało na aktualizację. Mało tego, niektórzy byli rozczarowani, że w ostatnim nagraniu nie przyznałem się do błędu i nie powiedziałem, że nie miałem racji, ten Litecoin nie rośnie. No i patrzcie, wzrósł. Mamy teraz Litecoina na poziomie stu siedmiu dolarów. Ja postanowiłem, że zaprzestanę zakupów na te siedem czy osiem tygodni przed, no bo zwykle wtedy mieliśmy wygenerowany szczyt na Litecoinie. Teraz, no nie wiem, czy ten Litecoin jest trochę jak spóźniony pociąg. Te szczyty zaczynają nam się generować. Halving Litecoina jest za dwadzieścia dziewięć dni, czyli mamy jakieś cztery tygodnie do tego, żeby jeszcze nam się szczyt wygenerował. No i teraz pytanie, czy może być tak, że przed pierwszym halvingiem mieliśmy szczyt, przed drugim halvingiem mieliśmy szczyt, ale na przykład jeżeli będzie trzeci halving, no to szczyt może być w okolicach halvingu albo po nim, no też może się tak wydarzyć. Raczej bym obstawiał to na wrzesień i październik jako miesiące spadkowe, ale potem przejdziemy do statystyki, to pokażę Wam dlaczego. Na ten moment już zacząłem realizować zyski na Litecoinie i co dziesięć dolarów będę wyciągał kolejne zyski. Jeżeli faktycznie wzrośniemy do sześćdziesiąt jeden i osiem, tak jak to było w przeszłości, no to tutaj mam siatkę zleceń, no to praktycznie z całego tego Litecoina wysiądę. Jeżeli dojedziemy do poziomu pięćdziesiąt procent, czyli do około stu trzydziestu dolarów za sztukę Litecoina, to ja już będę po wyjęciu wkładu finansowego w Litecoina. Mało tego, będę już na tym etapie realizował zyski. No i jeżeli się okaże, że zostanę z jakimiś Litecoinami, no bo cena nie dojedzie wyżej, to są dla mnie darmowe Litecoiny, to jest dla mnie darmowa kasa i nawet jeżeli spadłby do zera, to nic się dla mnie stosunkowo złego nie stanie, no bo ja już po prostu na tym rynku zarobiłem. Czy będę chciał jeszcze do Litecoina wsiadać potem, gdy będziemy mieli halving Bitcoina? Raczej nie, dlatego że jeżeli spojrzymy sobie na przeszłość, no to mieliśmy A T H na Litecoinie w dwa tysiące siedemnastym roku, potem w dwa tysiące dwudziestym pierwszym te A T H były bardzo blisko siebie, a ja bym liczył tutaj na wyższe poziomy. Ja wtedy na Litecoinie też liczyłem na jakieś tysiąc, tysiąc trzysta. Okazało się, że do takich poziomów nie dojechaliśmy i ostatecznie w styczniu dwa tysiące dwudziestego drugiego roku wysiadłem z tego Litecoina, ale też go kupowałem po prostu bardzo, bardzo tanio na poziomach około pięćdziesięciu czy sześćdziesięciu dolarów w tamtym cyklu. Zerknijmy teraz na to, co robi Titan of Crypto. Titan of Crypto czekał przez jakiś czas na określenie się kierunku dla Bitcoina. O co dokładnie chodziło? O tą świecę, którą teraz Wam pokazuję kursorem. Mamy jej open, mamy jej close. W międzyczasie były jakieś cienie, czyli najwyższy poziom i najniższy poziom w trakcie trwania tej świecy w ciągu tego konkretnego dnia. Gdyby korpus świecy jakiejś innej, kolejnej, zamknął się nad tą strefą albo pod tą strefą, no to znany byłby kierunek, czy gramy na spadki, czy gramy dalej na wzrosty.
No i patrzcie, Titan nam wrzucił aktualizację, no bo ostatnia, właściwie przedostatnia świeca zamknęła nam się powyżej właśnie tej strefy, na której on oczekiwał na sygnał. Co w związku z tym? No góra, tylko dokąd? No bo z tego wykresu się nie dowiemy. Zerknijmy teraz, co mówi nam Flash. Flash pokazuje nam dwa spadki, dwa kąty. Właściwie jest to tylko jedna tendencja, jest wykres na skali liniowej, ale mówi on o wzrostach od tego momentu do okolic dwustu tysięcy. Według mnie jest absolutnie na to za wcześnie, zaraz Wam powiem dlaczego. Jeżeli spojrzymy sobie na ten cykl wcześniej i ten cały duży spadek, to to wyjście tutaj nad tendencję było tuż przed halvingiem Bitcoina. Natomiast to wyjście nad tendencję, które mamy teraz, jest to wyjście, które jest nad tendencją na jakieś trzysta dni przed halvingiem Bitcoina, więc tak naprawdę tu w międzyczasie może zadziać się bardzo, bardzo dużo. Takie analizy powodują, że osoby, które jako nowe dołączają na tym etapie cyklu Bitcoina, napalają się bardzo mocno, że w krótkim czasie zarobią kilkaset procent. Według mnie są takie analizy troszeczkę zgubne. My już z racji tego, że na tym rynku jesteśmy długo, to wiemy, że tak samo może być czterdzieści osiem tysięcy, z powrotem trzydzieści tysięcy, no i dopiero potem jakieś wyższe poziomy, niekoniecznie powyżej stu tysięcy, może się zatrzymać o wiele niżej, no ale fakt jest taki, że przestrzeń według mnie do tych stu pięćdziesięciu jest. Tylko pytanie, jak w tym czasie będą zachowywać się inwestorzy i czy faktycznie nie skapitulują na przykład na poziomie siedemdziesięciu tysięcy i nie uciekną całkowicie z tego rynku po to, żeby on nam znowu mocno spadł o jakieś osiemdziesiąt procent. The Scalping Pro pokazał nam bardzo fajny wykres, też często go używałem. Są to pokazane emocje inwestorów na poszczególnych etapach rynku. No i te emocje naniósł nam właśnie na ten wykres. Według niego jesteśmy tutaj gdzieś na tym etapie, ale nie jest to tak, że on dzisiaj się obudził i nam pokazał, że według niego jesteśmy tutaj, tylko już wcześniej pokazywał nam możliwe wzrosty. I teraz zobaczcie, że faktycznie on tutaj gdzieś określił do okolic trzydziestu czterech tysięcy pięćset może nam Bitcoin wzrosnąć i może pojawić się korekta. Ale czy musi być idealnie z tymi cieniami? No nie musi być idealnie. Jak na razie wszystko idzie zgodnie z planem i faktycznie możemy spodziewać się jakichś wzrostów w najbliższym czasie. Tylko pytanie, gdzie na tym wykresie znajdzie się pierwsza fala wyprzedaży i pułapka na niedźwiedzie. Czy będzie to tutaj? Czy będzie to od poziomu nadziei? Dostaniemy tutaj dużą korektę? No właśnie. Ja uczciwie na to liczę, że nawet gdybyśmy dojechali do tych okolic czterdziestu kilku tysięcy dolarów dla Bitcoina, to pojawi mi się jakaś korekta, na przykład trzydzieści albo czterdzieści procent. Zwróćmy uwagę jeszcze na jednego tweeta, gdzie The Scalping Pro pokazuje nam poziom trzydzieści pięć tysięcy. Ja też o nim wcześniej w nagraniu wspomniałem. I jeżeli otworzymy sobie wykres Bitcoina na interwale miesięcznym, tak żeby każda świeca był to jeden miesiąc, to zobaczymy, że w pewnym momencie świece miesięczne i korpusy zatrzymują się na pewnym poziomie. Jest to poziom w okolicach trzydziestu pięciu tysięcy dolarów. Poniżej wychodzą nam tylko takie wąsy, tylko cienie, czy jakieś minima w ciągu miesiąca, a zamknięcie miesiąca było gdzieś w okolicach trzydziestu pięciu tysięcy.
Oznacza to, że mamy tutaj bardzo mocne wsparcie. Jeżeli kiedyś mieliśmy tu mocne wsparcie, to teraz możemy na tym poziomie mieć też mocny opór. Więc faktycznie cena mogłaby tu dojechać i jeszcze raz moglibyśmy zobaczyć jakieś spadki. Trader Alan pokazał mi coś, co bardziej podoba mi się od tego, co widzimy u Flasha, mianowicie u tradera Alana mamy wzrost i znów mamy spadek, trend boczny i dopiero po jakimś czasie wzrost. Jednak też te wzrosty są na bardzo wysokich poziomach. Mamy tutaj gdzieś okolice nawet powyżej dwustu tysięcy dolarów za bitcoina, ale tak jak Wam mówiłem, ja raczej gdzieś bym tutaj oscylował w granicach stu pięćdziesięciu zgodnie z tym, co mówi mi Rainbow Price Chart, ale też nie jest jakaś wyrocznia. To nie jest tak, że musimy tam dojechać. Może się okazać, że przyszła hossa zakończy nam się o wiele na niższych poziomach. A teraz przejdźmy do sentymentu. Czerwiec zamknął nam się na zielono. Jaki będzie lipiec? Na razie, jeżeli chodzi o interwał miesięczny, jesteśmy powyżej otwarcia świecy z początku miesiąca. Czy będzie tak dalej? No spójrzmy na statystykę. Lipiec zwykle był miesiącem, który zamykał się na zielono. Przewaga czterech miesięcy zielonych nad czerwonymi, czyli nad tymi, które zamykały się poniżej otwarcia z początku miesiąca. No i mamy tutaj całą historię Bitcoina. Jeżeli chodzi o lipiec, to jeszcze tak bym bardzo się nie martwił jakąś ogromną korektą, no bo jest tutaj w tym miesiącu czas i przestrzeń na wzrosty. Bardziej się martwię sierpniem i wrześniem, no bo patrząc po statystyce, sierpień i wrzesień raczej były miesiącami spadkowymi dla Bitcoina. Czyli jeżeli otworzy nam się sierpień na przykład, przez jakiś czas nie jest to wykluczone, cena może rosnąć, po to, żeby potem zaliczyć korektę. Przyjdzie wrzesień, możemy zaliczyć korektę jeszcze głębszą. Więc jeżeli patrzeć tylko i wyłącznie na statystykę, to jest szansa, że ta korekta może nam się w końcu pojawić. A teraz spójrzmy na miesiące, które są przed tym okresem przed halvingiem. No i zwykle było tak, że w tym okresie przedhalvingowym większość miesięcy była na kolor zielony. Jeżeli chodzi o zamknięcie w stosunku do otwarcia z początku miesiąca, te wcześniejsze miesiące były w większej przewadze na czerwono, a teraz zobaczmy, że styczeń, luty, marzec, kwiecień były na zielono, maj był na czerwono, ale pamiętam, jak ostrzegałem w nagraniu Sell in May and Go Away i tak nie za bardzo mi to pasowało, żeby w tym maju sprzedawać i na cały okres wakacyjny odchodzić sprzed wykresów. Gdybyśmy tak zrobili, dzisiaj bylibyśmy na stracie. Ja przestrzegałem przed tym i, i tak nie robiłem. Mamy te wzrosty, o których właśnie mówiłem w tamtych nagraniach. Tutaj na czerwono na razie te miesiące wyrzucimy, zostawimy je sobie na kolor zielony, ale bardziej się martwię tym, że faktycznie może nastąpić korekta i prędzej czy później też w poprzednich cyklach te korekty mieliśmy, czy jedną, czy dwie. Wydaje mi się, że faktycznie ten sierpień i wrzesień może nas troszeczkę wyhamować, no ale pożyjemy, zobaczymy. A a propos tego, co może wydarzyć się w maju, to też mówiłem Wam w nagraniu, czy warto sprzedawać bitcoina właśnie w maju. No i tutaj po tym, jak dostaliśmy korektę, mieliśmy tą korektę delikatnie głębszą, potem jeszcze spowodowaną decyzją S E C u, no i teraz pojawiły nam się wzrosty powyżej poziomu, w którym zaczęliśmy po prostu kwiecień. Czy przestrzeń na wzrost jest? Według mnie Jeszcze tak, ale mimo wszystko od trzydziestu dwóch tysięcy będę ostrożny i gdzieś powoli swój wkład finansowy będę starał się wyciągać. A jeżeli chcecie więcej analiz i poznać całą moją strategię, to zapraszam do dołączenia do Akademii Skutecznego Kryptoinwestora. Link w opisie. Cześć!